Witajcie, dzisiaj mam dla Was trzy profile na Instagramie, które w poprzednim tygodniu mnie bardzo zainspirowały.
Pierwszym profilem jest profil Philip Sharp. Philip y, bazuje w Londynie, wykonuje niesamowite portrety, które mają w sobie taką magię. Ja mogę te portrety oglądać i nigdy mi się nie nudzą. Są rewelacyjne. Sami zresztą możecie zobaczyć. Odwiedźcie koniecznie profil Philip Sharp i sami się przekonajcie. Kolejnym profilem jest Sin, który jest fotografem, filmowcem, którego możecie zobaczyć też na YouTubie. Wykonuje przepiękne zdjęcia, tworzy piękne kontenty na YouTubie, inspirujące wywiady. Koniecznie zobaczcie jego profil. I na koniec profil Meg, która łączy ze sobą naprawdę niesamowite portrety. To jest coś przepięknego, te barwy, kolory, to co możecie znaleźć na jej profilu zachwyca za każdym razem, kiedy to oglądam. Każdy z profilów, które wam pokazałem, jest inny, ale każdy tak samo e, inspiruje. Zachęcam was również do odwiedzenia mojego Instagrama, Bartosz Pussak Fotografia. Możecie znaleźć tutaj moje prace. I dzięki wielkie, do zobaczenia wkrótce.
Jeżeli takie serie Wam się podobają, koniecznie dajcie znać w komentarzu i zostawcie polubienie. Dzięki wielkie!